Po raz kolejny najlepsi polscy strongmeni zawitali w Stawiszynie. Zawody z ich udziałem odbyły się w niedzielę 14 września na Stadionie Miejskim. Rywalizację strongmanów w Stawiszynie zorganizowano już po raz drugi.
Rok temu zrobiliśmy tutaj zawody, które cieszyły się bardzo dużym powodzeniem. No i w tym roku poszliśmy troszkę krok dalej, przynieśliśmy zawody z rynku na to boisko, ponieważ ma większą pojemność, jest jak widać frekwencja niesamowita. Jak na koniec sezonu, jak na tą pogodę, naprawdę bardzo dużo ludzi dzisiaj tutaj przyszło. Widać, że mieszkańcom się to podoba i dlatego postanowiliśmy znowu to zrobić. I zapowiada się, że za rok znowu się to powtórzy.
Zawody rozegrano w parach. Strongmeni zmierzyli się w kilku konkurencjach siłowych, m.in. w martwym ciągu na platformie, toczeniu opony czy zegarze. Najsilniejsi okazali się Sebastian Kurek i Michał Szymerowski, którzy zdobyli puchar prezesa grupy kapitałowej Jutrzenki.
Zimno, bardzo zimno, ale bardzo dużo publiczności, bardzo dopingują, a to bardzo, bardzo pomaga. Bez publiczności to połowa wyniku przynajmniej.
Wicemistrz Polski.
Nie, szczerze mówiąc nie było takie ciężkie, ale tutaj startuję z Michałem Szymerowskim. On jest dużo lepszy w tej konkurencji, ma silniejsze plecy ode mnie, przez co on to po prostu dociągał za mnie.
Trenowaliście wcześniej?
Tak, my się znamy już od 5 lat. To jest mój serdeczny przyjaciel. Trenujemy razem bardzo często, przynajmniej raz w tygodniu i przez to myślę, że mamy tutaj większe zgranie.
Rywalizacji siłaczy przyglądała się kilkusetosobowa publiczność, która nie tylko kibicowała, ale również mogła sprawdzić swoje siły w kilku konkurencjach.
Jakoś wyszło, no trzy okrążenia, no. Nieśliśmy, nie wiem, <laughs> nie wiem, ze 100 kilo, no.
A jak się tu bawicie?
Doskonale. <laughs> Jest fajna atmosfera.
Zawodom Strong Man towarzyszył m.in. pokaz kulturystyki. I tutaj do wspólnej zabawy zaproszono również publiczność. Imprezę zorganizowano w ramach Dni Stawiszyna, które odbywały się 13 i 14 września.